Grałeś już Direct Strike'a, czy nie?
Nie, na ile to się gra osób?
Gra się na sześć. Taki, taki ala survivalek, powiem ci, też taka.
Ale to zrobisz mi guide'a, tak? Że powiesz mi, o co chodzi.
Tak, tak, a ja powiem ci, giera ma giga potencjał. Tak ostatnio oglądałem, jak Soda Popin to napieprzał.
No.
I no tak spoko, bo tam wiesz, z Grubim i z tymi wszystkimi, kurczę, tamtymi Warcraftowiczami, nie tylko właśnie se robią takie, takie gamesy.
Porzucili już World of Warcraft?
Nie, grają, grają dalej, dalej grają, tylko wiesz, robią sobie przerwy takie, wiesz, zdrowe, Piotrze Maciejczaku, a nie tylko, że w jedną gierkę cały czas, wiesz.
No.
Ale w ogóle fajne intro jest i fajne, i fa wiesz, idea cała polega na tym, to kojarzysz taki trochę jak Castle Fight był taki, nie? Że masz dwa zameczki, po trzy osoby na linii, ustawiasz sobie jednostki po prostu, budujesz je e, <clears throat> i budując jednostki, one po prostu raz na jakiś czas w interwałach się pojawiają.
Mhm. Mhm.
Tylko tu jest tak fajnie, że te jednostki pojawiają się tak jakbyś jeden na jeden robił, czyli idzie najpierw, wiesz, najpierw pierwszy gracz, później drugi gracz, później trzeci gracz, nie? Z obu drużyn i oni się tłuką, ale wiesz, no zaraz zobaczysz zresztą.
Wy, wyjdzie w praniu, dobra. Poradniczek będzie od Nexosa, tak.
Będzie fajnie.
Czekaj, kamerkę przesunę, żeby tam nie zasłaniała niczego ważnego ewentualnie.
Tak jest, dokładnie. Też nie jestem ekspertem, no nie? <clears throat> Teraz tak, zrobimy sobie drafta. W drafcie będziesz wybierał po prostu, każdy będzie po kolei wybierał sobie twoją kompozycję jednostek.
Mhm.
Na początku no będzie trochę ci trudno, bo nie do końca będziesz rozumiał. Znaczy to są standardowe jednostki, żeby nie, nie było, nie? Są standardowe jednostki z Warcrafta trzy.
Tak. Czyli draftuję na przykład, jakbym grał w szachy, to draftuję, czy chcę mieć konia, czy wieżę.
Konia bijesz, czy, czy tak, wieżę postawisz sobie, dobrze, to, widzę, że rozumiesz. Nie bierz guli. Są jakby lepsze, są gorsze jednostki, to trzeba trochę tak mniej więcej zrozumieć i złapać taki flow i balans mniej więcej. Na początku jest trochę trudno, chociaż ja tak pograłem chwileczkę, mnie tak po, poprowadzili tutaj jakieś randomy, wiesz, tak sobie wlazłem w nocy do gierki i całkiem sponiał, powiem ci, tak mi dobrze powiedzieli w miarę.
Mhm. Okej, okej, okej. Widzowie, ktoś z was może nigdy nie grał w Warcrafta trzy na przykład, to od razu powiem, że Warcraft trzy jest właśnie narzędziem, jest grą, w której ludzie robią inne gry, tak jakby. No trochę tak jest, nie, Nexos?
No to żeś powiedział, tak, tak żeś powiedział.
W sensie, że no ja dzisiaj gadałem z Dartianem i mówię, dawaj Dartian, zagrasz z nami kiedyś w Warcrafta, a Dartian mówi, nie, wiesz, bo ja nie umiem grać w strategię, R T S-y to nie moja bajka. I wiesz, co mi przyszło do głowy? Jaki argument, że to jest trochę tak jak powiedzieć, grałeś, o, dużo grałeś w C S A, Nexos?
Tak, o tego starego.
No to pamiętasz, były surfy, mapki surfy.
No, the surf zajebisty.
No to jest tak, jakby cię ktoś zaprosił na surfy, a ty mówisz, nie no stary, nie słabo strzelam, nie lubię grać w strzelanki.
<laughs> No, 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 tak jest.
<laughs> No, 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 no.
Trochę tak jest, to jest bardzo ładny ten. No dobra. E, bierzemy sobie drafcik i będziemy sobie teraz pik pikować.
Okej.
Będziesz mógł zawsze wybierać jednostki po lewej albo po prawej. Czyli grunt, u ciebie grunty są fajne, grunciki są całkiem spoko, nie?
Okej, czyli wybieram albo jed... Okej, no.
I wybierasz sobie ten, to jest jakby pierwszy pik, który masz, nie? Z, tutaj zobacz z ilu jednostek, nie?
A ja chcę zaszaleć i wybrać po prawej.
Czekaj, ty, bo wyszli z gry goście.
Czemu wyszli z gry?
Nie wiem, weź jeszcze raz zakończ misję, bo to nie ma sensu grać tak.
No dobra, dobra.
Jeszcze raz.
Dobra, to może wi- jakiś, jakiś widzów da radę teraz ze sobą wziąć.
Więc najpierw wybierasz sobie jednostki tiera pierwszego, później dwa razy tiera drugiego i później na końcu tier trzy.
Mhm.
Te jednostki są zależne od twojej upgrade'u twojej głównej bazy, nie? Jak masz główną bazę po prostu, wiesz, zupgrade'owaną, możesz lepsze jednostki robić. Masz tam element, wiesz, ulepszania niektórych jednostek i tak dalej. To jest w miarę proste, szczerze prostsze niż Survival Chaos, o wiele tak bardziej zrozumiałem.
Mhm.
Fajne jednostki, kurde, gruncik zajebisty jest fajny.
Dobra. Ta... No moja prawa wygląda spoko. Dobra, widzowie. Muszę wybrać mój zestaw jednostek na start.
Tak.
Tych po lewej albo tych po prawej.
Tak jest.
To są, wylosowały się takie setupy.
Tak.
Ja wybieram te po prawej, bo wydaje mi się, że to jest fajny setup. Jest jednostka tankowna, jest łucznik i jest czarodziejka. Pyk.
Tak. Na początek polecam ci porobić trochę gruncików, nie?
No, o, jest dalszy draft, dobra.
Tak, tak, dalej będziemy draftować. Teraz tak, u mnie, u, u mnie,
No czekaj, spróbuję... Ja, ja próbuję sam rozkminić. Dobra. Ja pójdę tutaj po lewo. Gargulce, Spellbreakery, który jest takim antymagicznym ludkiem i też taki C C-kowy Druid of Talon.
powiem ci, według mnie o wiele lepsze jest twoje prawo, ale to tam, to wiesz, dobrze, dobrze sobie wiesz.
No bo ty jesteś taki prawicowy.
Tak, nigdy w lewo.
No. No tutaj. A tutaj wjadę. No i wjadę po prawo w Mortar Team i Fairy Dragony. Zobaczymy.
I teraz zawsze buduj przy jak najbliżej lewej linii albo prawej linii, jak jesteśmy po prawej stronie, nie? Czyli po przeciwnej stronie, gdzie są twoje budynki.
Mhm. No jestem po prawej stronie, więc lecę.
Zawsze sobie tak buduj.
Czekaj, jestem po prawej, to gdzie?
No, no zawsze na przy, jakby od drugiej strony twoich budynków, nie? Po, po drugim przeciwległym końcu, nie?
A, no dobra, dobra.
Czyli w tym przypadku będziesz po lewej stronie, jak najbliżej lewej tej, nie?
Dobra, to teraz ostatni draft, w sensie nie wiem, czy ostatni w sumie, ale walę.
Lewego obszaru. Taureny Giga Champ ci mogę powiedzieć.
No, ja lubię Taureny w ogóle.
Panie Turońska. Dobra, bierzesz sobie buildera i teraz zbuduj sobie ten. Yy, Pierwsze grunty najlepiej, no nie?
Dobra, buduję gruntownika.
I teraz zobacz, zobacz sobie po lewej stronie lewy, na mapie, no nie? Możesz zobaczyć, kiedy, kiedy kto będzie wypuszczał jaką linię, nie? Za dwadzieścia sekund będę ja, później ty, na, na minimapie masz tam.
Gdzie to mogę zobaczyć? Aha, że z... ja wypuszczam z osiemdziesiąt parę sekund, tak?
Tak. Tak, tak, dokładnie. I teraz tak, po prawej stronie swojej bazy zobacz, że masz kopalnię.
Mhm.
Ty jesteś na samym końcu, więc sobie zbuduj w zasadzie ten ekstraktor. Już jeden, nie?
A, dobra, no.
To ci dam dodatkowy, dodatkowy goldzik będzie ci wpadał po prostu, nie? Ja też sobie już jeden taki zbuduję. I teraz następnie masz, masz coś takiego. U góry masz, od, od samej góry masz ratusz, nie? Tam masz dwie opcje. Heros do zbudowania. Najlepiej po tak drugim, trzecim wave'ie już, już Herosa budować, nie? Czyli te pięćset golda nazbierać, nie?
Okej, Hero Builder za pięćset, no.
No. Więc w zasadzie po pierwszym, drugim wave'ie warto już sobie mniej więcej odkładać tą kaskę. No i bijemy się, że tak to powiem, z nimi i zobacz, że celem jest po prostu rozwalenie im tych, nie? Masz jeszcze upgrade'y do twoich jednostek, nie?
Dobra.
Pierwszy budynek, drugi budynek i tego, i lecisz.
No, rozumiem, rozumiem. Tu mam upgradery, tu mam ratusz, tutaj jest jakiś sklep z itemami dla bohaterów. Tutaj ekstraktory pod ekonomię, które...
No.
Okej, dobra.
No i teraz w zasadzie teraz jak jesteś, to sobie trzech zbudowałeś i już teraz powoli odkładaj na tego, na bohatera, nie?
No.
Jeżeli chodzi o linię, to jesteśmy w miarę w porządku. No i tak teraz w zasadzie mamy taką, taki a little bit of waiting, no nie?
Mhm.
W pierwszym up, random upgrade'ach masz upgrade'y do armorów i tego, nie? To sobie warto gdzieś tam zrobić, ale na razie priorytetyzować jednostki najlepiej, nie?
Okej, a widzę, że moje jednostki nie rzuciły się na jednostki wroga, bo ja tak zrobiłem maksymalnie na dole.
Może się przesuwać, może się przesuwać sobie.
A mogę je przesuwać.
Pod T, tak, pod T.
Ale też mi chyba nie przeszkadza, że są tak na dole.
No a Wełk, zobacz, zrobił trochę błąd, bo porobił range'owe na twoich orków, no to ty go teraz grzmocisz i w zasadzie lecisz.
O! No moje orki rozgrzmociły faktycznie jego jednostki.
I teraz właśnie fajnie jest tak, żeby przytrzymać się mniej więcej na, na takiej zasadzie, zobacz, że twoje orki wychodzą, biją, a i moje orki już wyszły, nie? I sobie też idą.
Mhm.
Ja za chwilę będę miał bohatera, dosłownie za, za sekundkę. I bohater jest, jest mega mocną opcją. Dostajesz opcję trzech losowych bohaterów po prostu, nie? Do wyboru po zbudowaniu tego.
Okej, okej, okej.
Więc wa- warto dobrać sobie fajnego pod twojego builda, nie? Na przykład jak masz dużo mocnych tankowych jednostek, zbuduj sobie jakiegoś tam, nie wiem, jakiegoś tam, wiesz, na tyły, nie? Albo jak masz sła- słabo tankowanie.
U mnie widz mówi, że jak jesteśmy po ich stronie mapy, to też dostajemy dodatkowy ekon, czyli jesteś nagradzany za agresję.
Tak.
No dobrze, spoko.
Tak jest, dokładnie, dokładnie. Nie chciałem ci za dużo, wiesz, wjechać na banie.
No rozumiem, rozumiem. Za trzydzieści sekund znowu wypuszczam.
Więc...
To ja spróbuję sobie zrobić e, lekko dorzucić trochę agresji. Gotowe. O, a tu Hyzwar jaką armią w ogóle wjechał.
Dobra, co ja tu mam?
Nasz sojusznik.
Jest war fajnie, fajnie, bo już, bo już zobacz, ma coś tank, nie ma tak za dobrych tankujących, te hunterski aż takie świetne nie są. One takie jest midowe są, nie? Czyli takie ani to tank, ani to jakiś D P S, ale obydwie rzeczy robi tak okej, nie?
Mhm.
Fajne są Banshee, Banshee, bo można tech zupgrade'ować, żeby one possess robiły, nie?
Mhm.
I zobacz, Aweuk już ma bohatera pierwszego, więc tu trochę poleciał, nie?
O, mrozołam tu jest. Cześć Halimcia.
Ja mam na zwykłysty.
Halimcia pyta, co, co, co powiesz na nowy look.
Na twój nowy look.
No.
Wiesz co, trudno mi się tak przyzwyczaić do ciebie takiego, ale kiedyś pokazywałeś mi zdjęcie, jak miałeś takie włosy, więc
Ale wymijająca odpowiedź. Nie podoba ci się Nexos.
nie, nie powiedziałbym, że mi się nie podoba. Powiedziałbym, że jest to takie, takie do przyzwyczajenia się, nie?
<laughs> Okej, okej, okej.
Dobra, patrz, moje jednostki już idą razem z bohaterem. Ma Ordyn mroźny.
Masz Ordyna Mroźnego.
Patrz, i Ordyn idzie, no właśnie, musisz też bohatera już pusznąć, nie? Jeżeli nie masz. Bo...
Mordora mówi, pozdrawiam Nexos Live.
O, ja również pozdrawiam Mordorę. Super, świetna Mordora, pozdrawiam.
O, walczysz z Morlunem potężnym, ale widzę, że został mega łomot.
Tak, mega łomotańsko, zobacz, patrz, jak tutaj robię. I już leveluję sobie moich tych, nie?
A ja bohatera szykuję, słuchaj. Ale nie wiem, czy zdążę. Mogę nie zdążyć, bo widzę, że to trochę trwa. A nie, dobra, zdążę chyba.
Ja już chyba, wiesz co, ja lecę w tier dwa upgrade, bo mam już na tyle, wiesz, w miarę mocne jednostki, że sobie przetrwam tą jedną rundę, będąc do tyłu, ale już sobie za chwilę będę robił, kurde, Druid of the Claw.
No. Mhm.
To są bardzo fajni goście, wiesz?
Druid of the Claw.
Mhm. Oni są fajni, bo są takim dobrym tankiem, jak zrobię im upgrade'y. Musisz ich dwa razy zupgrade'ować po stówce i mogą się zamieniać w niedźwiadki. Wtedy robią giga fajny D P S i mocno stoją, wiesz?
No. Już nie zdążę z tym bohaterem, to zrobię go na nexta.
Musisz, no szybko musisz go, już powinieneś go dawno mieć, nie? Tak zawsze sobie tak kalibruj.
Bo oni też levelują, tak? Długoterminowo.
Tak, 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 właśnie to, to jest to, co miażdży długoterminowo, nie?
No. To są autoszachy, wiesz co? To jest forma autobattlera też. Bazuje trochę inna, ale coś w tym stylu. Upgrade to tier two units, dawaj. Tier dwa unity będę chciał zobaczyć.
I zobacz, im, jemu jeszcze dwaj bohaterowie zestakowali, to jest niekorzystna sytuacja, nie?
Mhm.
Że ma, zobacz, jest armia plus bohater, który przetrwał z poprzedniej tej, nie?
A ci bohaterowie widzę są bardzo squishy w tym trybie.
Są squishy, no i bardzo bursty, nie? Też, też mocno burstują. No i teraz zobacz, jest taka niekorzystna sytuacja, że w zasadzie no ja muszę muszę dwóch tych napierdzielać.
Zbiłeś Bale'a Ponurokiego, no.
Trzeba pamiętać o to, żeby wybierać im umiejętności, nie?
A faktycznie.
Trzeba im dobrać umiejętności, nie?
Wiesz, co ci muszę powiedzieć? Że przede wszystkim mój paladyn nie lęka się sugusów ciemności.
Tak? To w zasadzie mu się bardzo chwali. Paladyni raczej nie powinni być lękliwi.
Mhm. Czego ode mnie żądasz? Dobrze. Bohater Nexosa yy, zginął. Poległ bohater naszej armii.
Obsydianowy posąg. Oho, gość już ma tier trójkę zraszował. To mocno, mocno.
Stoi wzdłuż lewej linii tego prostokąta. A może to nie jest głupi pomysł, żeby wojownicy tak stali. A to rel w sumie.
Mhm.
No, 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 to zrób, zobacz jak u mnie jest, widzisz? Patrz jak ja rozstawiam jednostki. U mnie tam na, na górze sobie zerknij. Bo teraz to one się, one już, zobacz, że dostają teraz niepotrzebnie damage, nie?
Dabu!
I tak liniowo trochę idą jakby na rzeź.
No.
Więc sobie ich przestaw tak mniej więcej jak ja mam, nie? Żeby tanki na, naprzód. I zobacz, wypuściłeś bo bohatera i teraz bohater zamiast sobie stać z tyłu i levelować i nie być targetem agro, to go puściłeś pierwszego, nie? Bohatera zawsze daj, daj go leciutko na tył.
Ja go dałem leciutko na tył, ale niewystarczająco chyba. Dabu.
Dobra, będę musiał przy wieży bronić. Ta wieża jest dosyć mocna, ja muszę trochę wy, wytankować.
Cześć trollu. Trollu filozoficzne pytanie dzisiaj zadał. Czym jest szczęście?
Tak? Hmm. Szczęście to jest mniej więcej jak
To jak ci Divine Orb dropnie.
Badania zakończone.
wygrywasz w Direct Strike'u, to jest mniej więcej tak bym to określił.
<laughs>
To jest wtedy szczęście.
Ja bym tu widział siege jednostki.
No ja ci powiem, że tutaj trochę, trochę do, dogorewamy, ale no dobra, damy jakoś radę.
Nie, dobra, widzę, że Hyzwar leci, stary.
Leci, leci, ale mogłoby być troszkę lepiej. Pamiętaj o upgrade'ach do jednostek. Niektóre jednostki mają naprawdę mega mocne upgrade'y i warto im je zrobić, nie?
Badania zakończone.
Dobra, i teraz...
Właśnie widzę, że rangerki mają bardzo dużo range'a do dokupienia.
Tak, tak. To też jest w miarę okej, nie?
Badania zakończone.
Badania zakończone. A bohaterowi mogę dokupić jakiś itemasek? Tak, blokuję zaklęcie.
Ja zazwyczaj nie, nie kupuję, wiesz? Czy to tam gdzieś może już później, to lepiej, czy itemek nie przełoży się na aż taki chyba duży impact, jak, jak najzwyczajniej w świecie, wiesz, armia twoja, nie?
Uśmiechnięta buźka.
No, a w ogóle mój brat własny mnie sprajmował. Dziękuję ci, Marcinku. Dzięki wielkie. Siemaneczko.
Powiem ci tak, on, on ma te, tego mroźnego, mroźnego typa, więc warto mocniej ro-, rozłożyć jednostki, żeby po prostu nie dostawać od A O E mocno, wiesz?
Mhm. No, no, no.
Pospreadować te jednostki warto. E, no i przymierzaj się już na ekstraktor, na drugi ekstraktor, wiesz?
A ja już mam ekstraktorów cztery od dawna, wiesz?
Aha, dobra, czyli poszedłeś w taką taktykę, no dobra, dobra.
Tak, ja lubię Ekon grać.
Greedy taką trochę.
No, jestem niesamowicie chciwy, wiesz?
No właśnie widzę.
Dobra. Czy jesteśmy w Nexosem Steamie? Tak, Nexos jest czerwony. Gra teraz Ordynem Mroźnym.
Muszę przyspamować trochę więcej tych, tych niedźwiadków moich.
Cztery geny się regenerują, boże, cztery towery się regenerują, chyba się trochę regenerują.
Tak, tak, tak. Delikatnie. Najgorzej, bo nas trochę dominują i na naszej linii nas cały czas pchają. Musimy trochę tutaj ogarnąć się pod tym kątem.
Mhm. Mhm.
Stawię czoło niebezpieczeństwu.
Dołożę tutaj Banshee, żeby trochę nam tutaj armora porobić.
Powinniśmy się dowiedzieć w tym miesiącu, Paweł. Oj, mogą nas pocisnąć tutaj trochę. Moja armia nie jest aż tak duża.
No, no niestety powiem ci, że jesteśmy w bardzo niekorzystnej sytuacji w tym momencie.
A dobrze, mój bohater levelnął. O, dobra, walnął sobie w dobrym momencie tutaj tarczkę.
No, tylko tu mamy dwie armie, które już kolejna idzie, zobacz, i bohater. Oj, mamy tutaj przerąbane, ci powiem. To nie będzie, nie będzie do, dobra sytuacja.
No wieżę raczej stracimy.
No.
No teraz po prostu bronimy tylko fortecy, nie?
Dobra, pamiętaj o levelach. Tak.
Jestem na twe wezwanie.
Dobra, tutaj raczej poleciliśmy w miarę dobrze.
Powiem ci, trollu, że zaraz zobaczę, ale teraz jest sytuacja próby ogarnięcia gry komputerowej. Czemu czas na Subatoni leci, jak to nie jest P dwa? Kurde, bo Subaton to...
Badania zakończone.
Subat to jest cały stream, no.
Jest cały stream.
Nie tylko pół. O, dawaj Kela.
Czego ode mnie żądasz?
Drugiego bohatera się pokusiłeś, to bardzo, bardzo wcześnie, wiesz?
No.
Trochę, trochę moim zdaniem za wcześnie, wiesz?
Będzie dobrze.
Jak na to. Myślę, że Taureny powinieneś teraz spamować, nie? T- teraz to twoim priorytetem jest Tauren spam, dosłownie.
Mam oba stare. Mam to i to.
Tauren spam musi być teraz. Dobra, moja armia niebawem do ciebie dołączy.
O, mogę dać Taurenom umiejętność miażdżenia.
Dobra. Przybywa odsiecz.
Nie lękam się! A co pisał trollu? Szczęście dla każdego jest czymś innym. Dla jednego jest to mieć coś do jedzenia, dla innego posiadanie książek na półce.
Tak, zdecydowanie.
Jedni czerpią szczęście z radości innych, a inni niestety z zmartwień. No właśnie, wydaje mi się, trollu, że ktokolwiek, kto grał kiedyś w grę online, to wie, ile frajdy może dać, ile uciechy zepsucie komuś dnia. Na przykład
Zdecydowanie.
grając w Direct Strike'a, albo nawet w LoLu, gdy przeciwnik wyrwie sobie włosy z głowy przez twoje grzyby na Timosie. Jest to coś pięknego. Ile frajdy może komuś dać zwyzywanie matki?
<laughs> Ale nie Piotra Maciejczaka matki. Jej proszę nie ruszyć.
Oj, zdecydowanie. Mojej mamy proszę nie obrażać.
Ale już mniej więcej ogarniasz, o co chodzi w tym trybie, nie?
Tak, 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 tak.
Jesteśmy tutaj ciśnięci i tutaj w zasadzie naprawdę każda jakby sekunda tej optymalizacji, nie? W postaci, wiesz, tych jednostek, kiedy co wypuścić, no ma tutaj duże znaczenie, nie?
Mhm. No pa, jaka armia idzie ode mnie. Nie no, teraz to są zgubieni przeciwnicy.
No Taureni to powiem ci, to spoko, nie?
No mają miażdżenie.
Szkoda, że ci bohaterowie są trochę tak nieprzylewelowani, ale no zobacz, patrz, ładne A O E wlazło. Moja armia też niebawem dołączy.
Okej, odpalił se. Czy oni się healują? Czy oni mają jakiegoś regena? Chyba nie, przynajmniej tyle. Ty, mogę zaznaczyć ability A I? Jak to działa? Opowiesz mi?
A nie wiem, jak to działa. Chyba możesz po prostu, wiesz, dane jednostki jakieś włączać albo ustawiać zachowania, nie wiem, jak to działa. Oj, powiem ci, marnie to widzę, jak tutaj ta armia tych niedźwiedzi, kurde, mnie tutaj dojeżdża.
Gotowe.
No jesteśmy puszowani i to mocno. Znikąd pomocy.
Zaszli nas od tyłu.
Chimerki też dobre, też fajne są. Strasznie drogie niestety.
Czekaj, możesz... A to ja nie, to ja chcę, żeby autokastowali moi ludkowie. Aha, czyli bazowo są autokasty, dobra, rozumiem.
No i teraz właśnie to jest ten moment, w którym niestety dostajemy w pierdol little mocny, nie?
Mhm.
Powiem ci, im szybciej do, do szóstego levela dotrzesz, tym lepiej, no bo kurczę, te umiejętności na, na tym tym są przekozackie, wiesz.
Mhm. Na bochu? No, rozumiem, rozumiem.
Jestem na twe wezwanie. Nie lękam się sługusów ciemności.
Kurde, ale wiesz, ja jestem raczej takim gościem, który nie lęka się sługów ciemności.
Ale zrobiłem dobrze teraz, holy shit.
Badania zakończone.
Mam fajnego strata.
Dobra. Pokaż, co zrobi Ordyn Mroźny.
Stawię czoło niebezpieczeństwu. Czego ode mnie żądasz?
No, pojawia się też.
Oj, dużo nie zrobił. Chyba też many nie miał. Czy może zagramy w StarCrafta? Wiesz co, trollu? StarCrafta? Ja to w takie klasyczne R T S-y raczej nie gram, tak powiem szczerze. Direct Strike fajny, bo nie trzeba być R T S-owym świrem i mieć trzysta A P M-u.
Oj, chyba niezbyt widzę tutaj. Oj, idą dwie armie, dobra, G G, niestety, mamy.
Dwie armie? O nie, to ja ty...
Tak, tak.
O Jezus.
No, niestety. No, ale mniej więcej widzicie, o co chodzi, nie? Trzeba tutaj mocno proszę.
Tak, fajny ten Direct Strike. Nie, podoba mi się.
Jest dobry, dobry właśnie, tylko kurczę, trzeba, musimy tu lepiej zoptymalizować nasze run. No może jeszcze z tego tu się chwilowo wybronimy, ale może być ciężko, tak szczerze, może być.
Dawaj K L-u. Nie no, jeszcze piętnaście sekund do twoich jednostek, to raczej nie da rady. Chyba że? Nie no, chyba nie.
No nie, nie, to, to już armia niestety.
G G.
No dobra, następnym razem pójdzie nam lepiej zdecydowanie.
Fajna ta gra, podoba mi się. Dawaj, skóriczku, loguj, loguj.
Patrz jak moja armia, patrz, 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 patrz co zrobiłem.
Ty, co jest? Czy my robimy comebacka na dziewięć H P?
Cumbac. Os.
Comeback is real, stary.
Izrael, stary.
Dobra, to teraz jakiegoś Olina muszę zrobić.
Gotowe.
Ale chłop ma kurde upgrade'y mocne, ja pierdolę. No nie da rady niestety.
Który on ma level tym Morlunem? Szósty! Jest trochę nieetyczne.
No szósty level pozwala mu wskrzeszać jedenastki, nie?
Mhm.
Te na, na szóstym levelu są mocne te.
Jak się nazywa ten tryb? To jest Direct Strike. Yy, I to nie wiem, czy jest potrzebny Reforge do tego, powiem ci szczerze. Możliwe, ale głowy nie dam. Niestety przegrana.
Ja myślę, że chyba nie.